Hej, z tej strony snóksiak. Dziś poruszymy temat o współlokatorkach. Czy powinniśmy wchodzić w bliskie relacje ze współlokatorkami? Jeśli jesteś samotnym facetem z atrakcyjną współlokatorką lub współlokatorkami, mógłbyś mieć chwilową myśl, aby związać się jedną z nich. Zwłaszcza jeśli przebywacie obecnie razem. Jest to dosyć wygodne. To znaczy, że nie musisz nawet zakładać spodni, aby wyjść z mieszkania na spotkanie. Zła wiadomość jest niestety taka, że sama relacja może bardzo szybko się popsuć, jeśli jesteś z kimś pod jednym dachem. Nie jesteś w stanie przewidzieć wszystkich konsekwencji swojego działania. Więc w takim razie, czy powinniśmy wchodzić w intymne relacje ze swoimi współlokatorkami? A może powinieneś się oprzeć pragnieniu dwufalowego szczęścia? Zalety intymności ze współlokatorkami są takie, jak na przykład nie musisz podróżować gdzieś, aby zobaczyć swoją kochankę lub dziewczynę, zależy jak ukierunkujesz relacje. Często nie mamy czasu przygotować się, pojechać gdzieś pociągiem czy samochodem do czyjegoś mieszkania, stworzyć intymność, a potem wrócić. Jeśli mieszkasz z tą osobą pod wspólnym dachem, możesz odbyć pełną sesję miłosną, w ciągu pół godziny nawet. Wygoda. Sama wygoda, łatwiej jest się spotkać z kimś w sąsiednim pokoju niż spędzać czas na aplikacjach randkowych, gdzie musi się sporo naklikać i mieć sporo cierpliwości. W końcu jest niewiele rzeczy gorszych niż bezmyślne przesuwanie na aplikacji randkowej z nadzieją, że ktoś w pobliżu będzie chciał tego co ty. Możesz tu chodzić na wiele randek, ale jeśli nie ma iskry, nie będziesz chciał z tą osobą mieć bliskości. Natomiast jeśli ze współlokatorką dzielicie wspólne mieszkanie, oboje chcecie ze sobą spędzać czas. Jeśli masz jakieś plany wobec niej, możesz od razu działać. Każdy facet po jakimś czasie może ulec. Pod wpływem emocji, alkoholu. Potencjalnie masz już kontakt z tą osobą. Lepszy czy gorszy, ale masz. Możecie być nawet już przyjaciółmi. Natomiast kiedy dojdzie z wami do czegoś, może to wywołać związek emocjonalny, ponieważ tak naprawdę lubi się jako osobę. A podczas seksu ta relacja może się bardziej zacisnąć. Warto wspomnieć, że podczas samego seksu wytwarza się homocysteina, hormon przywiązania. Więc czasem warto się przygotować na przejście od życia z przyjaciółką do życia z partnerką. Wady. Wady takiej relacji. Bliskość. Największa wada bliskości ze współlokatorką będzie to, że sprawy będą wyjątkowo niezręczne, jeśli wszystko nie pójdzie dobrze, ponieważ wtedy nie można się nawet unikać. Warto pamiętać, że to też jest osoba, z którą dzielisz umowę najmu. Jeśli zacznie być między wami gorąco, a sprawy pójdą dalej, nie możesz po prostu odejść, zerwać lub wycofać się. Będziesz musiał widzieć tę osobę każdego dnia. No, prawie każdego. Mniej granic. Będziesz miał jeszcze mniej granic i mniej przestrzeni. A w sytuacji, gdy będziesz zamknięty z kimś w małej przestrzeni, w dzień i w nocy, dziewczyna może chcieć przyjść i się przytulić. Lub będzie chciała bliskości, kiedy ty natomiast nie będziesz jej chciał, bo zwyczajnie nie będziesz miał ochoty. To może być wtedy niezręczne. Samo odrzucenie jest trudniejsze, zarówno przyjmowane, jak i odrzucane. Odrzucenia bliskości. A jeszcze to jest bardziej trudniejsze, gdy mieszka z kimś, szczególnie gdy zostanie zraniony wtedy.
Jeśli twoja współlokatorka woli robić inne rzeczy, lub jak ma kogoś, lub spędza czas ze znajomymi, niż z tobą. Ważne, aby nie reagować emocjonalnie i zachować w tej sytuacji spokój. Kolejna wada, zaplątanie w finanse, ponieważ prawdopodobnie masz również relacje finansowe z tą osobą. Na przykład jeśli dzielicie między sobą czynsz, podstawowe zapasy jedzenia, narzędzia, zaangażowanie, bliskość seksualna nawet może zacierać linie i utrudniać rozwiązywanie konfliktów. Uczciwie i bez dramatu. Kolejna wada. Ryzyko utraty przyjaciółki lub koleżanki. Często przeprowadzamy się z kimś, kogo znamy, ponieważ jesteśmy dobrymi przyjaciółmi, a przynajmniej mamy poczucie, że jesteśmy takimi. Jak spędzacie dużo czasu ze sobą i do czegoś między wami dojdzie, ryzykujesz utratę przyjaciółki, a wasze stosunki do siebie zmienią się o sto osiemdziesiąt stopni. Więc czy powinnaś zachodzić w bliskie relacje z współlokatorką? Nie poleciłbym tego. Często to otwiera drzwi do dramatu i stresu, niepewności i konfliktów. Sama okazja może być naprawdę bardzo kusząca. Odradziłbym również spania ze swoją współlokatorką w jednym łóżku. Może to wydawać się wygodne i łatwiejszą opcją. Po tylu nieudanych doświadczeniach z Tindera, czy Badoo, czy innych portalach, ale łączenie się z kim mieszkasz nie jest jednorazowym błędem. Może to być wybór, który będzie za tobą podążał. Najbezpieczniej znaleźć kobietę gdzieś indziej. Przez samo mieszkanie do bliskości może dochodzić o wiele razy częściej, co też może się wiązać z wpadką. Kiedy dzielisz z kimś mieszkanie, trudno jest nie nawiązać bliższej znajomości, czasem nawet bardzo bliskiej. Wspólne wynajmowanie mieszkania ma swoje mroczne strony. Jeśli z taką dziewczyną prześpisz się i do czegoś dojdzie, wtedy dziwnie będzie ci przeprowadzać inne kobiety. Często takie układy mają poczucie, że jesteście w związku, a w nim nie jesteście. Historia dziewczyny. Studentka geografii. Opowiedz o swoim pierwszym spotkaniu z Tomem. Ania, oglądaliśmy wtedy film w jego pokoju. Było tam jego pozostałych czterech współlokatorów. Stopniowo zaczęliśmy się ulatniać do swoich łóżek i w końcu zostaliśmy sami. Powiedziałam mu, że jest już późno i nie wróciłam do siebie. I wtedy to się stało. Tom twierdzi, że to miało na niego spory wpływ, ponieważ podczas tych nocnych wyjść nie rozglądał się za nikim innym. A jak było z tobą? Teraz brzmi to dosyć obrzydliwie, ale kiedy jesteś pijany, takie rzeczy właściwie nie mają znaczenia. Mieszkaliśmy ze sobą, więc z reguły czułam się komfortowo. Nie czułam potrzeby noszenia makijażu przez cały czas, ale trudno mi powiedzieć, czy on wkładał jakiś wysiłek. Jak wspominałam, byliśmy zbyt pijani, żeby się przejmować. Wracając, często jednak jedna ze stron w układzie może się zacząć angażować. Mówi dziewczyna, kiedy usłyszałam, jak rozmawia z kumplem, zwłaszcza kiedy zaczęliśmy chodzić na drinki po pracy. Ale nigdy nie powiedziałam tego na głos, ponieważ między nami oficjalnie nic nie było. Więc po jakimś czasie przestaliśmy wspólnych zabaw, bo później mogło się zacząć tłumaczenie, jak oficjalnie nie jesteśmy razem. Opinia faceta. Jak się z tym poczułeś? Miałem głowę na karku, bo wiedziałem, że nie mam prawa być zazdrosny, ale wydaje mi się, że wtedy czułem się w tym okresie dosyć samotny, a ona zostawała w domu. U tego typa często, ale nigdy nie przyprowadzała go do siebie.
Wspólnie mieszkając nie zrobiłbym czegoś takiego podobnego nigdy więcej. Wracając, były przeprowadzone badania na trzech tysięcy dorosłych osób, którzy współdzielili mieszkanie z inną osobą. Stwierdzono, że jedna na pięć osób wyprowadziła się z powodu zbyt bliskich relacji z daną osobą, z którą mieszkała. Co więcej, aż ponad połowa z nich przyznała, że albo oni, albo ich kochankowie, z którymi mieszkali, byli w tym czasie w stałym związku z kimś innym. Innymi powodami były często kłótnie, niepłacenie przez niego rachunków w terminie albo naruszenie prywatności. Co zrobić, gdy współlokatorka uwodzi cię? Mówi takie słowa jak kochanie, siada ci na kolanach, to wiedz, że coś się dzieje. Tym bardziej jak akcja rozkręca się bardzo szybko. Natomiast jeśli już paraduje w bieliźnie obok ciebie, skakuje ci wieczorami do łóżka, warto się zastanowić, jakie dziewczyna ma wtedy przed tobą intencje. Opcji jest kilka, mogła się rozstać z eks. Potrzebowała wtedy bliskości, więc mogliście się wtedy przespać pod wpływem emocji z jednej strony. Zanim zaczniesz się angażować w cokolwiek, warto przeanalizować, jakie dziewczyna ma zamiary. Kobiety często po eks bardzo szybko chcą zapomnieć o nim, gdzie wtedy są niestabilne emocjonalnie i mogą bardzo szybko wrócić do byłego, lub mogą zrobić coś więcej z innym facetem. Wtedy dostajesz coś, co nie jest twoje, a dziewczyna za tym facetem tęsknotę i uczucia przelewa na ciebie, lub czasami złość, a ty głupi się wtedy zakochujesz. Później ona mówi, że tego nie czuje. Pamiętaj, jeśli chcesz się w coś angażować na dłużej, zawsze warto się spytać, czy utrzymuje relacje z byłymi, czy dawno się rozstała z byłym.
Dziękuję za wysłuchanie. Jeśli potrzebujesz rad, zapraszam do kontaktu w opisie lub informacjach kanału.